Atak następuje błyskawicznie. Żołnierz Szarego podnosi piata i celuje w bramę więzienną. Witam Was serdecznie w kolejnym odcinku mojego autorskiego kanału Łukasz Kazek History Story. Dziś jesteśmy w centralnej Polsce, dokładnie w Kielcach. I dziś będzie opowieść o prawdziwym człowieku, o człowieku z krwi i kości, a szczególnie o jednej niesamowicie brawurowej i fantastycznej akcji tego człowieka, który latem tysiąc dziewięćset czterdziestego piątego roku zdecydował się zaatakować i rozpruć ubecką katownię w Kielcach. I dzisiaj właśnie będzie o rozbiciu kieleckiego więzienia przez Antoniego Hedę, pseudonim Szary. Antoni Heda, pseudonim Szary, to bez wątpienia prawdziwy człowiek. Człowiek z krwi i kości. Mógłbym go nazwać perłą, nieskalaną nawet draśnięciem. Perłą żołnierza ziemi kieleckiej. Diamentem żołnierza podziemnego państwa polskiego, który nieraz niemieckiemu i hitlerowskiemu okupantowi pokazał pazury i zęby, a potem to samo zrobił z sowieckim i polskim komunistycznym aparatem. I dziś opowieść o takiej właśnie akcji, o rozpruciu ubeckiej katowni w Kielcach. Bardzo Wam dziękuję za każde wsparcie i informuję Was, że możecie nas cały czas wspierać poprzez kanał YouTube. Pod każdym odcinkiem znajduje się przycisk WESPRZYJ, wystarczy w niego kliknąć, wybrać sobie odpowiedni próg wsparcia wraz z przypisanymi do niego bonusami i korzystać z takich rzeczy jak podcasty History Story, reportaże, rozmowy ze świadkami, priorytetowe odpowiedzi w komentarzach, czy też plakietki lojalnościowe. Jednym z takich progów jest pozdrowienie z odcinka dla tego, który nas wspiera. I ja właśnie teraz chciałem pozdrowić Mateusza Olszewskiego, który ha, Jest, można powiedzieć, moim sąsiadem. Był moim sąsiadem, bo mieszkał trzydzieści lat w Bielawie, a tem, zatem Góry Sowie, tylko druga część, a teraz przeprowadził się na Podkarpacie i wraz ze swoją żoną Żanetą, którą również pozdrawiam, oglądają żarliwie nasz kanał History Story. Mateusz interesuje się historią drugiej wojny światowej, jest pasjonatem nie tylko historii, ale również sam chodzi z wykrywką i stara się odkrywać różne zakamarki właśnie ziemi, na której teraz mieszka. Drogi Mateuszu i droga Żaneto, Łukasz Kazek i cała ekipa kanału History Story życzy Wam samych zwycięstw w odkrywaniu pasji i zakamarków waszej ziemi. A teraz przechodzę już do odcinka o rozbiciu więzienia w Kielcach. Kiedy hitlerowskie Niemcy przegrały drugą wojnę światową i ziemia kielecka została wyzwolona, nastał czas nowego okupanta i nowego, czerwonego terroru. Sowieci i aparat polski bezpieczeństwa, K B W, oczywiście Milicja Obywatelska, wszystkie inne maści i formacje zaczęły prześladować tych, którzy wcześniej z okupantem niemieckim walczyli. A więc przede wszystkim żołnierzy podziemia. Takie plakaty, aby zniszczyć albo zdeptać karła reakcji, to był już właśnie sygnał do masowych aresztowań i terroru przeciwko tym, którzy jeszcze kilkanaście miesięcy wcześniej tłukli się ochoczo, żwawo i oddawali swoje życie za ojczyznę, bijąc niemieckiego, hitlerowskiego okupanta. Na wiosnę rozpoczął się terror, dlatego że komuniści za pomocą swoich agentów i kapusi, a mieli ich naprawdę sporo, szczególnie jednego niezwykle ważnego, to jest w ogóle temat na inny odcinek, ale za pomocą właśnie tych swoich agentur wiedzieli już, kogo aresztować, wchodząc do Kielc i na ziemię kielecką. Mieli praktycznie rozpracowane całe polskie podziemie. I ta fala aresztowań nastąpiła. Pamiętacie odcinek o Henryku Pawelcu, egzekutor zdrajców? To właśnie Henryk Pawelec opowiadał, że zaczęła się błąkanie po lasach. Ludzie byli przerażeni. Zaczęto ich łapać jako wyrzutki społeczeństwa i zamykać właśnie w takich więzieniach jak tutaj w Kielcach na Zamkowej. Co działo się dalej? Pawelec opowiada, że kiedyś spotkał się z takim komisarzem wsi sowieckiej. Poszli razem na wódkę. On był bardzo zadowolony i w ogóle rad, że Pawelec z jego broni jednym strzałem upolował zająca. Tego zająca wzięli do karczmarza, bo ładnie oprawił i mieli przy wódce zjeść. Pawelec był zbity. Zbity w sensie myślami, przygnębiony. W momencie, po którymś kieliszku zapytał tego komisarza sowieckiego, a co będzie z Polską?
A on się uśmiechnął szyderczo i odpowiedział: wot jobany Andriusia. Pawelec mówi: Boże, on zna mój konspiracyjny pseudonim. Nie martw się, mówi. A Pawelec mówi krótko: ruki wierch, do góry. Zabrał mu broń, zabrał amunicję. A sowiecki oficer mówi do niego: nie martw się, nie bój się. Ja i Sowieci ciebie nie zamkniemy. Przyjdą twoi i was wszystkich wykończą i pozamykają w kazamatach. I tak się dokładnie właśnie stało, jak powiedział sowiecki oficer. Takich ludzi jak Pawelec było setki. Błąkali się po wsiach, po lasach, po zaułkach kieleckiego miasteczka i słuchali, co mówią ludzie o nowej władzy. A mówili potworne rzeczy, szczególnie o kieleckim więzieniu, że tu dzieją się dantejskie sceny. W kieleckim więzieniu w celach strzela się do ludzi jak do bezpańskich psów. Bezbronnych, skatowanych. Zabija się ich bez sądu, bez rozprawy, bez ogłoszenia wyroku. Bema, zmaltretowanego potwornie, położono nagiego pod schodami. Umierał kilka dni, a nad nim powieszono kobietę. Brata Szarego, właśnie tego, który zaatakował więzienie i rozbił tą ubecką katownię, jego brata wrzucono w agonii kanającego, gdzie? Otworzono studzienkę kanalizacyjną i tamtego człowieka wepchnięto i zamknięto. To, to są, to są potworne rzeczy. We wsiach było słychać płacz kobiet, które zostały wcześniej zhańbione. Sowieccy soldaci używali sobie jak tylko mogli. Na narodzie, który sześć lat przeżył gehennę pod niemieckim hitlerowskim butem. Polacy szli do nowej władzy z różnych powodów. Byli tacy, którzy chcieli robić karierę. Byli tacy, których złamano, przetrącono kark, zaszantażowano. Byli tacy, którzy na zasadzie tego, że nie ma już ratunku, zostawiali w takim świecie, jaki nowy się malował. Byli też tacy, którzy nie mieli już, mieli już dość walki, jakiejkolwiek walki. Generalnie powodów było bardzo dużo. I tak zaczynało się nowe, wcale niekolorowe życie w polskiej powojennej rzeczywistości.
Gdyby tylko te mury potrafiły mówić, opowiedziałyby nam o najbardziej głębokich szczegółach całej akcji. Gdyby te mury mogły mówić i mówiły, powiedziałyby nam, jaki miał wyraz twarzy Szary, kiedy wchodząc tutaj atakował i rozbijał kieleckie więzienie. Muszę wam tylko powiedzieć jeszcze jedną rzecz. Szary to był człowiek niezwykle opanowany. To raz. Druga rzecz. Potężnie szanowany wśród swoich żołnierzy, bardzo skrupulatny i miał doświadczenie w rozbijaniu takich właśnie więzień. Starachowice. Rozbija niemieckie więzienie, uwalnia osiemdziesiąt aresztowanych, bez strat własnych. Końskie. Rozbija areszt szwabski, uwalnia siedemdziesięciu skazanych, straty własne, czterech zabitych, dwóch rannych. Straty niemieckie, siedemnastu zabitych, ośmiu rannych. Więc ten człowiek nie szastał na marne życiem swojego podwładnego żołnierza. Nie szastał. Wiedział, że to młode życie może się jeszcze przydać w nowej, wyzwolonej ojczyźnie. Nie przypuszczał, że to młode życie będzie zamknięte tymi murami i katowane bezlitośnie. Oni kazali siadać na stołku, który potwornie ranił odbytnicę. To była jedna z tortur ubeckich. Większość z nich oczywiście przejmowali od swoich mocodawców ze wschodu, ale też brali to, co działo się wcześniej za czasów gestapowskich. Szary musiał zgromadzić potężny oddział, bardzo dobre uzbrojenie i wszystko musiało być zamknięte w najskrytszej tajemnicy. Konfidenci U B I M O chodzili i szukali, węszyli i rozpruwali od środka całą polską konspirację. Więc człowiek ten dokonał niezwykłego czynu i tak naprawdę przy minimalnych stratach, uwalniając stąd ponad trzysta pięćdziesiąt istnień ludzkich. Jakiego trzeba było kunsztu i geniuszu, aby zrealizować plan odbicia tych ludzi, którzy tu byli zamknięci. W centrum miasta, w którym stacjonuje Urząd Bezpieczeństwa, jednostki Milicji Obywatelskiej, K B W, Ludowego Wojska Polskiego i oczywiście kto? Oddziały Armii Czerwonej. Heda to geniusz. Wymyśla skryty i niezwykle precyzyjny plan. Najpierw trzeba wywabić te oddziały poza miasto, aby miasto było puste i można było zaatakować więzienie.
Pozorowany atak na Szydłowiec, miasto niedaleko stąd, czyli innych właśnie oddziałów partyzanckich, wysadzane miny w lesie powodują, że większa część garnizonów jest wysyłana w obławę przeciwko oddziałom partyzanckim. Biegają oczywiście komuniści po lasach, ale biegają za duchami, tam nikogo nie ma. Odcina jakiekolwiek możliwości komunikacji załogi więzienia z jednostkami K B W, Milicji Obywatelskiej czy Urzędu Bezpieczeństwa Publicznego poprzez przecięcie linii telefonicznych, wystawienie oczywiście wszelkich swoich możliwych czujek i zwiadów. Tak przygotowane miasto jest gotowe do wejścia oddziałów Szarego i ataku na więzienie. Ale oddziałów było mało. Większość siedziała w więzieniu. Ludzie się rozpieszli, więc Szary wysyła komunikaty do swoich zaufanych ludzi. Teraz proszę sobie wyobrazić. Eugeniusz Fitas, pseudonim Krater. On już jest na Dolnym Śląsku, na ziemiach odzyskanych. Pracuje w Złotoryi i dostaje informację, że Szary potrzebuje pewnych ludzi, że będzie akcja, że jest szansa uwolnienia ze szpon komunistycznych jego kolegów. Co robi ten człowiek? Wcale nie musi. Co robi? Idzie do kierownika, pisze podanie o urlop i przyjeżdża tutaj i bierze udział w akcji. Jaki szacunek, jaka solidarność, jakie zasady były wśród tych ludzi. A przede wszystkim jaki szacunek do dowódcy, do Szarego. Młody chłopak, pseudonim Jastrzębiec, ma zdawać maturę. Uczy się do egzaminów, mówi, że jest trudno. Ma dziewiętnaście lat, ale dowiaduje się, że będzie akcja, że będzie akcja, aby uwolnić kumpli, którzy gniją w ubeckich celach. Rzuca to wszystko. Idzie do swojej promotorki i mówi, żeby przesunęła go na egzamin ustny, na ostatni termin i na ostatnią listę. I bierze udział w akcji. To byli ludzie z krwi i kości. To byli ludzie, którzy byli właśnie tacy, jak ich dowódca. I rozpoczyna się atak na więzienie. Na znak Szarego żołnierze otworzyli ogień do wartowników. Ci zostali prawie natychmiast trafieni. Prawdopodobnie ranni, powłócząc nogami, chowają się za bramą. I o to właśnie chodziło. Taki był generalnie cel. Atak następuje błyskawicznie. Żołnierz Szarego podnosi piata i celuje w bramę więzienną. Pada wystrzał, ale granat kumulacyjny nie jest w stanie wyżłobić takiej potężnej dziury, w którą mogliby się wedrzeć partyzanci. Brama solidna, potężna, trzyma się w zawiasach. Żołnierz, który obsługuje piata, jeszcze raz podczołguje się i oddaje kolejny, drugi strzał. Brama wciąż nie odpada, ale jest już dość spora wyrwa.
Szary odwołuje tego żołnierza, który strzela z piata i mruga do Szparaga. Szparag, dawny saper w Ludowym Wojsku Polskim, który oczywiście wcześniej zdezerterował z tego Ludowego Wojska, podbiega z ładunkami. Odpala lont, wszyscy kryją głowy, następuje potężny wybuch. Jest dziura, partyzanci odginają właśnie blachę i wgryzają się do środka. Tam jest następna brama, ona bardzo szybko pęka pod następnymi ładunkami. Partyzanci wdzierają się na dziedziniec i ostrzeliwują z R K M-ów komunistów, którzy przerażeni i zaskoczeni kryją się właśnie w oknach. Komuniści strzelają naprawdę niecelnie. Mają gorszą broń i czego im brakuje? Odwagi i animuszu. Jakiś komunista bije w gong na alarm, drugi dzwoni. Nie ma, nie ma możliwości. Nikt nie przyjdzie z odsieczą, a wszystkie linie są pocięte. Tu nie tylko trwa walka, w mieście też. Tak, aby całkowicie zakneblować Urząd Bezpieczeństwa i inne oddziały, które już w strachu nie przyjdą z odsieczą właśnie tym, którzy trzymają tych, których trzeba uwolnić w tej ubeckiej katowni. Partyzanci zbiegają do podziemi, gdzie znajdują się cele, a w nich przetrzymywani w potwornych warunkach ludzie. Pierwsze cele otwierane są szybko. Okazuje się, że to cele z Volksdeutschami. Jest rozgardiaż, jest półmrok, u góry trwa strzelanina. W każdej chwili może ich zaatakować jakiś oddział U B czy wojsk sowieckich. Szary wydaje krótkie komendy. Otwierać, wypuszczać, otwierać, wypuszczać, natychmiast. Chcą otwierać cele polityczne. Ale okazuje się, że nie ma kluczy. Klucze są na placówce Urzędu Bezpieczeństwa na ulicy Fosza. Uwalniają też kobiety. Kobiety są też tu przetrzymywane. Nawet są i kobiety w ciąży. Proszę wyobrazić, że tylko Gestapo zamykało kobiety w ciąży, ale po wojnie Urząd Bezpieczeństwa i czerwone katy też. Kaci też, też zamykają. Te kobiety rzucają się im na szyję, całują, są wdzięczne, ludzie z cel też, rozpieszczają się po tym wszystkim całym e, gmachu więziennym. Nie pomaga, zatrzymać się, odejdź, chwilę, mamy inne zadania, nic nie pomaga. Nie wszystkie cele można otworzyć. I okazuje się, że tutaj przydatne są małe ładunki wybuchowe z trotylu, które podkładane pod cele powodują, że zamek pęka i drzwi wylatują z hukiem. I wtedy można oswobodzić właśnie zatrzymanych.
Porucznik Wiechuła, pseudonim Jeleń, siedzi zamknięty w celi i słyszy kroki i rozgardiaż, komendy i wysadzane cele. Rozpoznaje w małej, przez małą kratkę twarz z jednego z swoich podkomendnych. Komunikuje się z nim, a on mówi nonszalancko, ale jakże z szacunkiem i pewnym tragikomizmem. Panie poruczniku, skoro pan porucznik jest tam, to nie wypada, żebym ja podkładał ładunek. Podaję małą kostkę trotylu z zapalnikiem i zapałkami przez kratkę. Tam w, w środku Jeleń układa tą kostkę pod drzwi, wszystkich z celi przenosi do rogu, do rogu celi, każe się w rogu celi zgrupować. Jeszcze jeden z nich osłania materacem, wybuch i cela otwarta. Ale jest meldunek. Panie poruczniku, nie mamy więcej ładunków. Nie jesteśmy w stanie wysadzić kolejnych kilku cel. Tumult jest potężny. Oswobodzone więźniarki. Ludzie krzyczą, najpierw moja cela, wyjdź. Przecież wiedzą, że to jest ostatni jedyny ratunek. Później, kiedy wejdą tutaj siepacze ubowscy, może być różnie. Akcja i tak była za długa, mówi Szary. Ale ponad trzysta istnień ludzkich zostało uratowanych. Tak mówią źródła. Natomiast sam Szary po wojnie mówił, że było ich znacznie więcej, dlatego że komuniści nie mieli wszystkich zewidencjonowanych. Więc przypuszczał sam Szary i jego podkomendni, że tych uratowanych istnień ludzkich było prawie ponad pięćset. Akcja zakończyła się pełnym sukcesem. Straty po stronie komunistów to jeden zabity sowiecki lejtnant, jeden milicjant, który zginął podczas akcji, drugi milicjant, który zmarł ciężko ranny w szpitalu, ranny został naczelnik kieleckiego więzienia, ranny został również szef kieleckiego U B, siedmiu milicjantów, kilku żołnierzy K B W i czterech sowieckich soldatów. Po stronie partyzantów zginął żołnierz podchorąży, pseudonim Krogulec, został pojmany i ranny partyzant, pseudonim Sum. Było dwóch ciężko rannych i kilku lekko rannych. Zginęła też niestety jedna osoba cywilna, postronna całkowicie od gęstej wymiany ognia. Sowieci, Urząd Bezpieczeństwa i cały aparat komunistyczny kipiał wściekłości, że W środku miasta. Po zakończeniu drugiej wojny światowej, po tym jak mówiono, że komuniści panują nad całym krajem, oddział partyzancki rozpruł więzienie i uwolnił, jak twierdził sam Antoni Heda, ponad pięciuset zatrzymanych. Po rozbiciu więzienia komunistyczny aparat bezpieczeństwa rozpoczął zakrojone na dużą skalę poszukiwania partyzantów. szóstego sierpnia tysiąc dziewięćset czterdziestego piątego roku rozpoczęto potężną obławę w powiecie kieleckim. Wzięło w niej udział dwustu żołnierzy pułku K B W, stu piętnastu funkcjonariuszy Urzędu Bezpieczeństwa oraz stu sześćdziesięciu funkcjonariuszy N K W D. Szarego nie złapano. Dziękuję Wam bardzo, że jesteście z nami. Dziękuję za każdą subskrypcję, za każdą łapkę w górę i za każdy komentarz. Pamiętajcie, widzimy się w każdy wtorek o godzinie dwudziestej.